Zasady życiowe suwereno-integralności. Jako że czynnik nienormalności w tym świecie, zwłaszcza w tym kraju, stał się już nie do pojęcia, postanowiłem wyjść temu naprzeciw i zasugerować wam z powrotem normalność, co będzie dla was pewnie ciężkim przeżyciem, bo jesteście tak nienormalni, jak tylko ustawa przewiduje. Model ekspresji przyjmujący formę istoty powstał w celu zaistnienia możliwości eksploracji za pośrednictwem instrumentów biologicznych, nowych pól wibracji, a poprzez ów proces odkrywania transformacji na nowy poziom rozumowania i ekspresji jako suwereno-integralność. Suwereno-integralność jest najpełniejszą formą ekspresji w ramach modelu istoty, funkcjonującego w obrębie wszechświatów czasu-przestrzeni, jak ona również jest najdokładniejszą egzemplifikacją możliwości inteligencji źródła dostępną dla modelu istoty. Suwereno-integralność reprezentuje poziom możliwości, jaki przypisano modelowi ekspresji w formie istoty, wówczas gdy został on pierwotnie skonceptualizowany przez pierwsze źródło. Czy to jest jasne? Tę część dedykuję przede wszystkim Oldze Konieczyńskiej, jako jedyna odważyła się obejrzeć chociaż jeden z moich filmów. Bywają na ziemi ludzie, którzy doświadczają lekkiego powiewu wiatru z tej potężnej nawałnicy, którą nazywamy świadomością suwereno-integralności. Niektórzy nazywają ją wniebowstąpieniem, inni używają określeń typu iluminacja, wizja, oświecenie, nirwana. Świadomość kosmiczna. Mimo że wedle ludzkich standardów doświadczenia te zasługują na miano dogłębnych, to są one jedynie wstępnym drgnięciem suwereno-integralności, która w takich przypadkach rejestruje, że zaczyna być coraz większą intensywnością używana do przemierzania i przebudzania odległych krańców jej egzystencji. To, co większość gatunku uważa za krańcową błogość, jest zaledwie impresją suwereno-integralności szepcącą do swoich reprezentacji formy i życia biologicznego, przekonując je, aby wejrzały one w korzenie swojej własnej egzystencji, a następnie zjednoczyły się z wolną od formy i ograniczeń wszystko przenikającą inteligencją.
Świadomość suwereno-integralności wybiega daleko poza skalę ludzkiej sceny życia, tak jak gwiazdy na niebie są poza dotykiem Terry Ziemi. Możecie obserwować gwiazdy swoimi ludzkimi oczami, ale nigdy nie dotkniecie ich swoimi ludzkimi rękoma. Podobnie za pomocą instrumentu ludzkiego, ludzkiego ciała, możecie mgliście dostrzegać zaczątki świadomości suwereno-integralności, jednakże doświadczyć jej już nie możecie za pomocą instrumentu ludzkiego. Dostępna jest ona jedynie poprzez stan całkowitości istoty, jako że suwerena integralność oraz jej pozostałości z percepcji dostępnej w rzeczywistości źródła mogą istnieć tylko w stanie całkowitości. Stan całkowitości jest uzyskany jedynie w procesie nabycia przez świadomość jednostki zdolności do odseparowania samej siebie od czasu i ujrzenia własnej egzystencji w bezczasowości. I dalej. Mam nadzieję, że wszystko jak dotąd proste i zrozumiałe. Instrument ludzki jest przewoźnikiem duszy zawierającym w sobie fizyczne, emocjonalne oraz mentalne aspekty istoty ludzkiej, które po odpowiednim dostrojeniu uruchamiają na podobieństwo metamorfozy procedurę scalania już w pełni do tego gotowych tożsamości w suwerenną integralność. Aktywowanie stanu świadomości suwereno-integralności jest następnym etapem percepcji i wyrażania dla modelu w formie istoty, a jego aktywacja zachodzi wtedy, gdy istota projektuje swoją rzeczywistość zgodnie z takimi zasadami życiowymi, które symbolizują sobą rzeczywistość źródła. W przeciwieństwie do rzeczywistości pochodzenia zewnętrznego, która wiąże się z modelem egzystencji ewolucyjno-zbawczym, zasady życiowe symbolizujące rzeczywistość źródła pełnią rolę matryc tworzenia przygotowanych przez inteligencję źródła. Przeznaczone są one do tworzenia rzeczywistości z perspektywy suwereno-integralności oraz do przyspieszania jej zaistnienia na obszarze pól wibracji, które dotychczas ją odrzucały. Niestety. Zasady te pomagają stworzyć sposobność do uruchomienia procedury scalania dla nieposiadających formy oraz już w pełni do tego gotowych tożsamości istoty. Są one pomostami, dzięki którym instrument ludzki ze wszystkimi jego elementami w stanie nienaruszonym może doświadczać suwerennej integralnościowej percepcji całości.
W miarę jak instrument ludzki zaczyna coraz bardziej współpracować z inteligencją źródła, zmierzać on będzie w kierunku takich zasad życiowych, które symbolicznie wyrażają twórcze zasady pierwszego źródła. Istnieje szeroki zakres ekspresji potrafiących zainicjować doświadczenie transformacyjne suwereno-integralności oraz uwolnić istotę z uwarunkowań czasoprzestrzennych i ośrodków kontroli zewnętrznej. O ile sama ekspresja może ulegać zmianie, o tyle zamiar wykonywania ekspresji określony dość precyzyjnie, jako zamiar rozwinięcia własnej istoty do stanu scalania, poprzez który instrument ludzki coraz bardziej dostraja się do perspektywy suwereno-integralności. Istnieją trzy podstawowe zasady życiowe. Trzy podstawowe zasady życiowe, które przyspieszają doświadczenie transformacyjne oraz pomagają w zestrojeniu instrumentu ludzkiego z perspektywą suwereno-integralności. Są to jeden. Związek ze wszechświatem poprzez wdzięczność. dwa. Głęboki szacunek dla źródła obecnego we wszelkim istnieniu. I trzy. Wspieranie życia. Kiedy jednostka stosuje powyższe zasady, to włączony zostaje tryb ujawniania poprzez jej doświadczenie życiowe głębszego znaczenia stojącego za zdarzeniami będącymi składowymi tegoż doświadczenia życiowego, z które, a które początkowo wydaje się zupełnie przypadkowym. Dotyczy to zarówno kontekstu wszechświatowego, jak i osobistego. Związek ze wszechświatem poprzez wdzięczność. Zgodnie z tą zasadą, wszechświat w całości jest reprezentantem kolektywnej inteligencji, poddającej się personalizacji pojedynczej istoty wszechświatowej, a zatem zgodnie z tym modelem wnioskowania w całym kosmosie istnieją tylko dwie istoty. Istota jednostkowa oraz istota wszechświatowa. Jako że przewoźnik duszy jednostki cechuje podatność na wpływy oraz nieustanne zmiany przystosowawcze do nowego strumienia informacji, to tak samo jak w przypadku istoty wszechświatowej, będącej dynamicznym i żywym szablonem energii potencjalnych oraz doświadczeń, które są koherentne i dające się znać tak dobrze jak osobowość i zachowanie przyjaciela. Istota wszechświatowa dynamicznie reaguje na istotę jednostkową oraz na jej percepcję i ekspresję. Jest ona jak kompozyt omni osobowości nasyconej inteligencją źródła, reagujący na percepcję jednostki w sposób podobny do działania tafli wody, odzwierciedlającej nad nią yy, się znajdujący obraz. Każdy, kto przebywa w instrumencie ludzkim w rzeczywistości, jest w swoim najgłębszym rdzeniu suwerenną istotą, która potrafi dokonać transformacji instrumentu ludzkiego w instrument suwereno-integralności.
Niemniej jednak dokonanie tejże transformacji uzależnione jest od tego, czy jednostka wybiera projekcję obrazu suwerennej integralności nad zwierciadłem istoty wszechświatowej, czy projekcję obrazu pomniejszonego, będącej zniekształceniem jej prawdziwego stanu istnienia. Meritum zasady związku ze wszechświatem poprzez wdzięczność polega na świadomym projektowaniu obrazu samego siebie przez wyrażanie swojego szacunku i wdzięczności wobec wspierającego zwierciadła istoty wszechświatowej. Innymi słowy, istota wszechświatowa pełni rolę partnera dla istoty jednostkowej przy kształtowaniu jej ekspresji rzeczywistości. Jeśli jednostka projektuje swój suwerenny obraz na zwierciadle istoty wszechświatowej, to jej rzeczywistość przyjmuje postać wewnętrznego procesu tworzenia, który jest całkowicie niezależny od zewnętrznych uwarunkowań i ośrodków kontroli. Proces ten przebiega na zasadzie wymiany energii wspierającej, kierowanej od jednostki do istoty wszechświatowej, a najlepszym sposobem aplikacji tejże energii jest wyrażanie wdzięczności za to, jak perfekcyjne i precyzyjne zachodzi ta wymiana w każdym momencie życia. Myślę, że na tyle wystarczy. Jasne, proste, przeznaczone dla ciebie.